O, kto tu dzwoni do mnie? No halo, siostro, co tam się dzieje?
No, panie doktorze, witam. E, Tutaj pełno telefonów mamy od samego rana. Ludzie dzwonią, że są chorzy, że mają jakieś objawy. Normalnie szok.
Dużo ludzi dzwoni, siostro, tak? Tutaj do nas na przychodnie, tak? Narodowego Funduszu, tak? I mówią, że mają objawy, że są chorzy, tak? Dobrze, siostro. A siostra mi powie, a to w jakim wieku są ludzie, co dzwonią?
No bo poniżej sześćdziesiątki.
Poniżej sześćdziesięciu lat, siostro, tak? No widzi siostra, bo ja tu jestem, siostro, w trasie, tak? Bo teraz muszę jeździć do domu, do tych pacjentów sześćdziesiąt plus, siostro, na wizyty domowe. No i tak siostra wie, no najpierw tutaj muszę ich przyjąć, a tamci niestety, no mają, by byli starsi, to by mieli lepiej, siostro, no. I wie siostra, jak to jest, jest zima, jest ślizgo, ja muszę też jeździć wolno, bo jak za szybko jeżdżę, to Mercedes za dużo pali, siostro, no. No rozumie siostra.
Tak, panie doktorze, oczywiście oszczędność i bezpieczeństwo to na pierwszym miejscu.
No, no to powie siostra po prostu tym pacjentom, którzy dzwonią, taki zniecierpliwieni, tak? No, że to jest Narodowy Fundusz Zdrowia, no to nie jest jakieś złote miasto Inków, żeby my byśmy mieli nie wiadomo co, siostro. No ja muszę najpierw tych pacjentów przyjąć w domach, sześćdziesiąt plus, i za kilka dni jak wrócę z trasy, to po prostu ich tam przyjmę, tak? A na razie proszę im powiedzieć, żeby brali rutinoskorpin, tak? Żeby się tak dowitaminizowali, siostro, dobrze? No, bo ja już jestem tutaj pod domem u pewnej seniorki i muszę się udać na wizytę domową, dobrze, siostro?
Dobrze, panie doktorze, przekażę. Miłego dnia.
No wzajemnie dziękuję, siostro, tak, do widzenia, tak? No i teraz idziemy tutaj do seniorki, zbadać seniorkę, tak? No witam seniorkę, tak? Jestem doktor Jerzy, tutaj proszę pani, z Narodowego Funduszu Zdrowia, tak? I zgodnie tutaj z tym zaleceniem ostatnio, że musimy tych seniorów sześćdziesiąt plus również badać w domu w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, tutaj przyjechałem do pani, na pani wezwanie, tak? I co się tam dzieje, droga seniorko?
Panie doktorze, paznokeć mnie boli normalnie, że szok.
Paznokeć panią boli, tak? No rozumiem, no to widzę, poważna sprawa jest, no także pani wizytę domową wezwała, że to paznokeć boli, tak? A czemu ten paznokeć boli, seniorko?
Panie doktorze, wnuczka mi skórka wycinała przy paznokciu, a to taki oszołom za mocno wycięła.
Wnuczka pani skórki wycinała, tak? I tam zacięła za bardzo i boli ten paznokeć teraz, tak? Wie pani, to paznokeć nie boli, bo paznokeć nie jest unerwiony, tak, droga seniorko? To boli ta skórka wokół paznokcia, tak? No dobrze, droga seniorko, to ja tylko tak spojrzę, tak? Na ten y, paznokeć, tak? I na tą skórkę, dobrze? Pani pokaże tutaj. No, faktycznie, no, wnuczka tak wycięła mocno ten tutaj skórkę. A to ona nożem wycinała, czy jak, pani seniorko? Bo tak widzę, tutaj jest dosyć głęboko wycięta, tak?
Nie, panie, przyrządem z Rossmanna.
Przyrządem wycinała, rozumiem. No to dobrze, droga seniorko, no to musiał seniorka to umyć, tak? W wodzie z mydłem? I to się wszystko zagoi. Dobrze, i jeszcze rutinoscorbin pani weźmie, tak, żeby się dowitaminizować, to ta skórka też tak się zregeneruje, dobrze, droga seniorko? No, no to tam dziękuję za tą miłą wizytę domową, tak? I jadę do kolejnych seniorów, tak, bo jeszcze mam dużo pracy. Tak, dużo seniorów mnie wzywało jeszcze do domu, tak? No, a inni czekają w kolejce po kilka dni na wizyty, tak, ci młodsi, tak. Dobrze, dziękuję, dobrze?